Zależy, na której jesteś w tej zakładce. Na zakładce obiekty powinieneś być i masz wszystkie samochody, przyczepy i na dole jest
Jasne. Czekaj, teraz. Aha, okej, wiem już. Już wiem, już wiem, już wiem.
Okej, chyba będzie dobrze. Najgorsze jest to, że klatek nie mam pokazanych. Nie widzę nic.
w grze.
No. A jak to się włączyło? Shift? Shift Tab? Nie.
E,
Shift.
zależy w jakiej tej, w jakiej, w jakiej nakładce chcesz. <laughs> Czy z Shadowplaya, czy z...
No Shadowplaya będzie chyba najłatwiej.
No, ja, ja mam zmienione, także nie wiem, jaki jest standardowy przycisk. Żeby wywołać tego menu w GeForce Now chyba jest Control Alt M, ale nie jestem pewien.
Nie. E.
Nie. <laughs> Nie wiem, nie wiem, Dom, naprawdę. No. Nie wiem, czy szybciej nie będzie na...
O! Kto mi ciągnie? <laughs>
O, sorry.
To Wincha podpiął?
Tak.
Niechcący, no. F wcisnąłem.
Ej, tym winchem też jest, kurde, nie, bo to chyba na, na Y się wincha podłącza, tak jest. Szybkiego wincha, a można też takiego zaawansowanego na, na funkcjach, tak jak było w MudRunnerze. Dużo, dużo nauki nas czeka w tą grę, coś mi się <laughs> wydaje, będzie kaleczenie na początku.
O tak. Ten. Silnik.
Łosiek, Łosiek szaleje.
Dobra. To co?
International. To co, jedziemy te, te waypointy odkrywać?
No dobra.
Czy... Kto tam pipczy?
No i nikt.
Nie.
Fajnie naparza w pipek jak się ten...
No.
Tak, tak, on wali z pięści.
<laughs> Spoko. No ale już mam waypointa na Watchtowera ustawionego.
Ja też.
E, Łosiek, ty też chcesz waypointa odkrywać? Czy chcesz już robić misję?
A, bo wy macie mniej podkrywane. E, Jezus, możemy odkrywać dalej. Widzę, że wiedzieliście od razu, gdzie jechać, jeżeli chodzi o garaż.
Dobra, to... No, no.
No ja pojechałem źle.
Hmm.
<laughs> Naokoło jakoś?
Tak zaraz za mostem, jak jest, yy, to skręciłem takie bagno na
Aha.
Aha.
prawo. Tam jest utopiona ciężarówka gdzieś mniej więcej też leży.
No, no, no.
No, przy farmie jest.
No wiem, wiem. Próbowałem ją uratować, ale urzęzłem i zrezygnowałem.
Dobra, nie, ja chyba live'a wyłączę, bo trochę przycina, więc wolę się na
E,